Szanowni, dzisiaj chciałem zająć Wam kilka minut tematowi postępów naszej demokracji, a właściwie temu, że w jakimś sensie zmierza ona w stronę dyktatury proletariatu Donalda Tuska i Adama Bodnara. Zanim jednak przejdziemy do tego tematu, proszę Was o subskrypcję mojego kanału, o dawanie łapek w górę, o komentowanie, chociażby komentarzami taktycznymi, wiecie, po to, żeby algorytmy YouTube'a podbijały mój kanał. W opisie znajdziecie też ewentualnie linki, jeśli chcielibyście materialnie wesprzeć moją pracę, jeżeli cenicie, jeżeli uważacie, że to, co robię, ma sens. No to teraz przejdźmy do, do tematu dzisiejszego odcineczka. Premier Donald Tusk powiedział, że rząd musi teraz walczyć na sposób, czy w warunkach, działać w warunkach walczącej demokracji. To nie jest przejęzyczenie. Walcząca demokracja jest taką kategorią, czy takim pomysłem, doktryną polityczną, która powstała w latach trzydziestych, która no była, była próbą, jakby to powiedzieć, poradzenia sobie z problemami, jakie generuje demokracja, to znaczy różnorodności opinii tak naprawdę, tak? Ponieważ w demokracji jest oczywiste, że ścierają się różne opinie, są różne pomysły na to, jak budować państwo, jak realizować sprawiedliwość, czy też niesprawiedliwość. No ale liberalni myśliciele jak zawsze uważają, że tylko liberalna demokracja i tylko liberałowie rządzący w liberalnej demokracji to naprawdę demokratyczni. No tak, tylko że czym to się de facto kończy, bo co zawiera ta doktryna walczącej demokracji? No, zawiera ograniczenie praw opozycji, ograniczenie praw inaczej myślących, nietolerancję polityczną, nietolerancję społeczną, tworzenie tak naprawdę jakiejś kategorii, drugiej kategorii obywateli, tak? No, przełóżmy sobie to na polskie realia. W ramach demokracji walczącej na przykład rząd może dojść do wniosku, że największą partię opozycyjną w Polsce to w zasadzie należałoby zdelegalizować. Bo też w tej demokracji walczącej jest jeszcze jeden zawarty, jakby to powiedzieć, problem. To znaczy ona postuluje, że w ramach pewnego dobra wyższego, jakim jest realizacja e, ideologii liberalnej, można zawiesić prawa konstytucyjne. I tutaj ta demokracja walcząca nawiązuje, można powiedzieć, do takiej innej koncepcji, czyli sprawiedliwości okresu przejściowego. To jest taka koncepcja, jakby to powiedzieć, rozliczenia z przeszłością państwa, politycznego rozliczenia z przeszłością. Na przykład Niemcy po roku czterdziestym piątym de facto musiały na nowo zupełnie zbudować swój porządek prawny i polityczny, no więc funkcjonowały w pewnej formie przejściowej, gdzie w oczywisty sposób naziści byli wykluczeni, a także prawa, które ustanowili, a przecież często w jakiś sposób demokratycznie były ustalone, musiały być zawieszone. No więc w tej całej opowieści Donalda Tuska PiS, prawica, opozycja, no to są ci naziści, no i właściwie należałoby ich zupełnie wykluczyć z życia publicznego, albo po właśnie jakichś aktach skruchy, aktywnego żalu dołączyć do systemu politycznego, ograniczonego pluralizmu tak naprawdę, tak? Pluralizmu, w którym mm, mogą mieścić się tylko partie stricte liberalne, a tak naprawdę mm, lewicowe. Problem polega na tym, że praktyka taka historyczna, polityczna mm, pokazuje, że ta demokracja walcząca jest narzędziem, które nie, którego działanie nie kończyło się dobrze. Dlatego, że podobną zasadę, zasadę państwa stanu wyjątkowego, głoszoną chociażby przez niemieckiego myśliciela Karla Schmitta, w jakiejś mierze zrealizował Adolf Hitler. W roku trzydziestym trzecim została, kiedy już, kiedy Führer doszedł do władzy, została wprowadzona ustawa o pełnomocnictwach, która dla dobra państwa, dla dobra partii, dla dobra Rzeszy e, pozwalała kanclerzowi przeprowadzać ustawy, nie oglądając się na treści Konstytucji Republiki Weimarskiej, czyli państwa niemieckiego przed rokiem trzydziestym trzecim. No i mniej więcej to samo nam teraz proponuje Donald Tusk i Adam Bodnar, tak? Uchwałami, ustawami, prawem tak jak my je rozumiemy, będzie teraz rządzona Polska, żeby e, przywrócić jej konstytucyjność. No to taki jest fikołek. Mamy omijać konstytucję, mamy omijać zasady, jakie zostały w niej zapisane, na przykład dotyczące nieodwoła-, nieodwoływalności sędziów, po to, żeby przywrócić liberalny porządek. Tylko że jest to też mm, pewien fałsz, znaczy nigdy stricte Polska po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie była takim państwem ideologicznie liberalnym. Wytworzyła swój własny, e, swoją własną pewną tradycję, racjonalność, e, z różnymi wadami. Te, PiS też te wady mm, wykorzystywał. No tylko że w tej chwili mm, to, co proponuje Tusk i Bodnar, de facto jest e, propozycją liberalnej dyktatury.
No w tym sensie zażartowałem sobie, że jest to dyktatura proletariatu, bo dyktatura proletariatu była takim komunistycznym konceptem, tak? Tym takim okresem przejściowym między rewolucją a już ustanowieniem, prawda, szczęśliwości komunistycznej. No ale po drodze jednak są pewne trudności, więc ktoś musi rządzić, zatem rządzi proletariat, ale w imieniu proletariatu rządzi partia. No i tutaj także mamy tego rodzaju przykład, to znaczy dla dobra demokracji trzeba zawiesić zasady demokracji. A kto najlepiej zrealizuje zasady demokracji? No liberałowie. Tylko że to nie jest prawda, ponieważ możemy sobie wyobrazić, a nawet w niektórych państwach na świecie pewna podobnego rodzaju formuła istnieje, możemy sobie wyobrazić dyktaturę liberalną, to znaczy państwo, które de facto ogranicza lub zamyka pluralizm, natomiast pozostawia różne prywatne, nazwijmy to liberalne, tak zwane swobody. No, w tym wypadku, w przypadku europejskim możemy sobie wyobrazić, że będą to różnego rodzaju, będzie to różnego rodzaju otwartość na, na agendy, nazwijmy to lewicowe, czyli de facto agendy destrukcji życia społecznego. No i tak nam się właśnie w tej demokracji żyje. Zaraz będziemy widzieli, czy ten stan wyjątkowy, jaki ogłosił Donald Tusk, a także Adam Bodnar w wywiadzie, zdaje się, dla Polsatu, stwierdzając, że do tej pory to w Polsce mieliśmy rządy niedemokratyczne i nieliberalne i teraz to trzeba zmienić. Więc zaraz zobaczymy, czy na przykład zostanie ogłoszony zakaz dla Marszu Niepodległości. Zobaczymy, czy nie pojawią się kroki w kierunku, nie wiem, delegalizacji na przykład PiSu, Konfederacji czy różnych niezależnych organizacji, które po prostu od wielu miesięcy wskazują na to, że Platforma Obywatelska i jej liderzy łamią prawo, łamią konstytucję w sposób w ogóle nieporównywalny do błędów, jakie popełniła poprzednia władza. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tej sytuacji, czy to rzeczywiście jest jakieś zagrożenie dla Polski, to co się teraz dzieje, czy może macie pomysły, jak należałoby z tego wyjść, czy na przykład Donald Tusk będzie próbował, nie wiem, sfałszować wybory albo w ogóle zawiesić system demokratyczny w Polsce. Szczerze mówiąc, naprawdę nie wiem, a ja się spodziewam właściwie już wszystkiego, może nawet tak zwanego najgorszego. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.